Halo, halo, witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale na naszym kanale. Za moimi plecami Kasprowy Wierch. Zobaczcie, tam w oddali co się dzieje. Jakie piękne zachmurzenie piętra niskiego. To jest właśnie to zachmurzenie, które w Polsce centralnej, w Polsce północnej powoduje, no, że no, aż nam gula rośnie, nie? Patrzymy za oknem, a jak nie mgły, to bardzo niskie zachmurzenie. Mimo tego, że mamy wyż. Tak, niestety ta sytuacja będzie oczywiście w kolejnych godzinach występować. Z tej strony Paweł Błaszkowski, zapraszam serdecznie. Od razu mogę powiedzieć, to jest taka kropka w kropkę to, co było w poprzednich dniach, a więc całkowite zachmurzenie w Polsce, w Polsce centralnej, północnej. Co prawda Polska południowa i Polska południowo-zachodnia z troszkę lepszą pogodą, to znaczy mamy tutaj troszeczkę więcej przejaśnień, widać też nawet nam tutaj tą pokrywę śnieżną, ale w większości kraju, no nie oszukujmy się, cudów w temperaturach też nie ma, aczkolwiek powoli te temperatury zaczynają rosnąć, 3 do 4 stopni Celsjusza Polska południowa, południowo-wschodnia, okolice Rzeszowa 5 do 7, Polska zachodnia od 2 do 3 stopni, a więc cóż, powolutku te temperatury wzrastają, ale nadal nie ma cudów. Ale zobaczcie, też to wygląda po prostu obłędnie. Przechodzimy do zdjęć satelitarnych. Zobaczmy, jak tutaj sytuacja oczywiście wygląda. No i jesteśmy. Cóż, jakby człowiek był nieogarnięty, to by powiedział, że tutaj nie ma wyżu, a wyż jak najbardziej jest. Wyż znajduje się między innymi nad Polską, wyż znajduje się nad Europą Południową, również nad Rosją. Niże daleko znajdują się nad Oceanem Atlantyckim i tam jest zdecydowanie większa dynamika i opady deszczu, ale nam te niże w żaden sposób w tym momencie nie grożą. I ta sytuacja będzie utrzymywała się w kolejnych dniach z racji tego, że nie mamy tutaj mocnego przepływu powietrza, a dodatkowo również te słońce, no, mamy bardzo krótkie dni, no i te promienie słońca nie są w stanie tutaj zadziałać po prostu, żeby to miało ręce i nogi. A bardzo byśmy chcieli. No więc tak, jeśli chodzi o sytuację baryczną w środę większych zmian nie ma. Wyż Brisca cały czas będzie dominować w Europie centralnej. Jest on niejako taką odnogą wyżu rosyjskiego, który nad Rosją będzie się znajdował i cały czas tą blokadę wykonywał. Nad Azorami również wyż azorski i te niże, które będą kłębiły się przede wszystkim nad Oceanem Atlantyckim, nad północną częścią Oceanu Atlantyckiego. Sprawdźmy, jak sytuacja pogodowa będzie wyglądała w nocy. Ciśnienie najwyższe w Polsce Wschodniej 1025-1024 hektopaskale, w Polsce Zachodniej 1014 do 1013 hektopaskali, do rana bez większych zmian. Jeśli chodzi o zachmurzenie, sprawdzaliśmy tutaj różne wyliczenia.
I tutaj bez większych zmian. Polska południowa, południowo-zachodnia, po części centralna z większą ilością mgieł i zamgleń, które będą utrzymywały się do godzin porannych. Polska północna, północno-wschodnia mniej mgieł, ale tam zachmurzenie duże do całkowitego. Sprawdzamy sobie też warianty modelu Icon. Ten widzi trochę więcej przejaśnień w Polsce południowo-zachodniej, ale mimo wszystko raczej tutaj noc zgniła, taka typowo zgniła pogoda. Pokrywa śnieżna jeszcze się znajduje, szczególnie w województwie warmińsko-mazurskim, w okolicach Torunia i na południu województwa małopolskiego, ale tu będzie jej ilość zmniejszała się z godziny na godzinę. Ten śnieg będzie nam się roztapiał z racji też tego, że temperatury będziemy mieli dodatnie. W nocy najniższe temperatury na krańcach południowo-zachodnich minus 4 do minus 5 stopni Celsjusza, Polska centralna od 0 do minus 2, Polska wschodnia od 2 do 3 stopni, tamte temperatury będą najwyższe. No i generalnie do rana tak to będzie wyglądało przy gruncie. Temperatury ujemne w województwach południowych, południowo-zachodnich do minus 3, minus 4 stopni Celsjusza, okolice Krakowa chociażby. Sprawdzamy porywy wiatru w całym kraju, bardzo słabe, od 10 do 20 km na godzinę, więc tutaj naprawdę bez większych zmian. Środa, kopiuj wklej wtorek, Polska wschodnia ciśnienie najwyższe z racji tego, że tu jest najbliżej wyżu rosyjskiego 1018 do 1020 hektopaskali, Polska zachodnia 1010 do 1012 hektopaskali i znów mgły. Mgły w województwach południowych, mgły w województwach południowo-zachodnich i zachodnich. Na północy zachmurzenie całkowite. No i co jeszcze? W godzinach popołudniowych i wieczornych w województwach południowych opady deszczu, które lokalnie mogą być marznące. Przyglądamy się temu dosyć mocno. Temperatury w dzień w Polsce południowo-zachodniej, zachodniej od minus 2 do 0, południe również od minus 2 do 0 stopni, południowy wschód od 2 do 4 stopni Celsjusza. Tamte temperatury będą wyższe. Porywy wiatru, tak jak wspominałem, i w nocy, i w dzień bez większych zmian od 10 do 30 km na godzinę. Moi drodzy, ja wam też zadawałem pytanie w ostatnim z odcinków o też rzeczy związane z jakością powietrza, bo mamy dostęp do map, które udało się tutaj oczywiście wykupić, więc mamy tutaj dostęp do jakości powietrza. Przechodzimy do tych map i szybciutko sobie zobaczymy. Dajcie znać w komentarzach, czy Was to też będzie interesowało. I teraz tak, we wtorek przede wszystkim jakość powietrza najgorsza będzie w okolicach Krakowa, również na Śląsku, ale generalnie w okolicach Warszawy. Polska centralna również z trudną sytuacją związaną z powietrzem w miastach. Ten przepływ powietrza będzie bardzo wolny i to będzie jednak dużym problemem. Największe stężenie oczywiście dwutlenku węgla, szczególnie Kraków, Województwo małopolskie, północna część, województwo śląskie, ale również Wrocław, Łódź, Warszawa troszkę tutaj pod tym kątem lepiej. Dwutlenek azotu, południe, przede wszystkim Śląsk, Kraków, Warszawa, no i również dwutlenek siarki, południe oraz centrum kraju, mgły, bardzo słaby przepływ powietrza. To wszystko będzie powodowało, że tutaj te warunki będą takie, jakie widzicie, po prostu będą słabe. Prosicie mnie jeszcze o biometr. Tym razem będziemy się posiłkować z biometrem od IMGW. W całym kraju praktycznie niekorzystny, w Polsce centralnej, wschodniej, zachodniej również, gdzieniegdzie na południu przechodzący w obojętny i w niekorzystny. To jest biometr na dzień dzisiejszy, ale jutrzejszy będzie pod tym kątem bardzo podobny. No i zostają nam jeszcze kolejne dni, a więc zanim jeszcze oczywiście o tych dniach, to szybkie ostrzeżenie. No i mamy tutaj ostrzeżenie przed lokalnie gęstymi mgłami występującymi przede wszystkim w województwach południowych, południowo-zachodnich. Widoczność spadnie dosyć mocno już o godzinach wieczornych i w nocnych, szczególnie w tych województwach. No i to będzie dosyć duże lokalnie zagrożenie. Mówię po raz enty, nie jeździmy na dziennych, jeździmy na mijania w światłach. I też nie włączamy bez powodu świateł przeciwmgielnych. Wczoraj jadąc widziałem, że dużo osób ma z tym naprawdę bardzo duży problem. Przechodzimy jeszcze do kolejnego dnia. Szybciutko sprawdzimy sobie, jak sytuacja będzie wyglądała w czwartek. Znów Polska centralna, zachodnia, mgły i zamglenia. Sytuacja na drogach znów może być trudna. Temperatury powyżej zera, szczególnie okolice Rzeszowa, Lublina. Tutaj może temperatura wzrosnąć do 7-8 stopni Celsjusza, ale ogólnie od -1 w województwach południowo-zachodnich do 3 stopni Celsjusza i wiatr nadal słaby od 10 do 30 km na godzinę. Mocniej troszeczkę będzie wiało w górach. Więcej informacji oczywiście w kolejnych odcinkach. Zapraszam Was serdecznie. No i cóż, pozdrawiam. Cześć. Partnerami naszego kanału są EcoFlow, producent inteligentnych stacji zasilania, które dadzą Ci niezależność energetyczną w domu lub w podróży. ENDORFY, producent wysokiej jakości podzespołów komputerowych i wyposażenia dla streamerów. Kupując u naszych partnerów, wspierasz rozwój kanału. Podbij ten film, napisz komentarz, oceń go, zasubskrybuj kanał, tym również wspierasz rozwój kanału. Możesz wspierać nas również finansowo na Patronite, YouTube lub stawiając kawę na Buy Coffee. Zainstaluj aplikację Monitor Burz, aby być na bieżąco z sytuacją pogodową w Polsce i nie daj się pogodzie zaskoczyć.